Uczestnicy patrolu obywatelskiego zostali pojmani na granicy ze Zjednoczonymi Kalifatami Enerdowskimi przez tamtejsze służby.
Proszę bardzo, niemiecka policja zatrzymuje polskich obywateli z patroli, którzy bronią polskiej granicy.
Witam Was. Nie jest to tajemnicą, że patrole obywatelskie zaczęły działać niemieckim służbom na nerwy. A przecież nie mówimy tutaj o fizycznych kontrolach, ale o dokumentacji tak zwanych wywózek na naszą stronę. Chociażby tutaj.
Proszę bardzo, Lubiszyn, przejście graniczne.
A to właśnie cisza i spokój są najważniejsze. Szczególnie teraz, kiedy to Berlin i Brandenburgia planują zwiększyć ilość tak zwanych powrotów do Polski. Takie operacje nie znoszą rozgłosu. Im mniej świadków, pytań, kamer, tym lepiej działać. Berlin i Brandenburgia planują zwiększenie powrotów do Polski. A czego mogą się tam spodziewać uchodźcy? Tak w ramach ciekawostki, Niemcy nazywają te wywózki repatriacjami. Niech ktoś powie, że Niemcy nie mają poczucia humoru, <laughs> ale do tego artykułu jeszcze wrócimy, a teraz idąc za panem Duklanowskim, w miejscu, w którym doszło do przekazania somalijskich repatriantów, na drugi dzień pojawili się uczestnicy patrolu obywatelskiego. Fotka cyknięta jakoś przed 20. Nie minęły 2 godziny i dwóch Polaków zostało pojmanych.
Proszę bardzo, niemiecka policja zatrzymuje polskich obywateli z patroli, którzy bronią polskiej granicy. Tak oto zwierzchnicy Straży Polskiej Granicznej działają nielegalnie. Więc my też jesteśmy z nimi na dystansie, żeby się za nimi nie puścili. Bez podstaw zatrzymali kobietę i mężczyznę. Także wojna hybrydowa trwa w najlepsze.
Inshallah.
W tej sytuacji postanowiłem sprawdzić, czy do łapanki doszło na polskim terytorium. I tak znalazłem to konkretne miejsce. Za punkt odniesienia weźmy baraczek z białymi drzwiami. Do tego pi razy oko 4 latarnie i trójkątny znak. Czyli do zatrzymania doszło na wysokości tego parkingu. Jednym słowem, patrol niebezpiecznie zapuścił się w głąb Niemiec. Ja rozumiem, że strefa Schengen strefą Schengen, ale no nie podczas patroli, kochani. Dlatego też zastanawiałem się, dlaczego popełniono taki taktyczny błąd. No i okazuje się, że bardzo prawdopodobne, iż w tym miejscu miało dojść do kolejnej wywózki.
I tam dzisiaj grupa około 40 mężczyzn, którzy się tak spontanicznie skrzyknęli w internecie, przyjechała na przejście graniczne po to, żeby jego strzec. I oni wszyscy poszli pod samą granicę. Tam prawdopodobnie miało dojść do przekazania migrantów. Przyjechała znowu Polska Straż Graniczna, też ze dwa radiowozy niemieckie. Prawdopodobnie tam byli migranci, ale gdy zobaczyli tą grupę Polaków, którzy stoją i strzegą granicy, odjechali, zawrócili. Wtedy ta grupka rozdzieliła się na mniejsze, pojechała do kilku przejść granicznych, które są w pobliżu, i takich pieszych, i osobowych, Po to, żeby patrzeć, gdzie ta niemiecka policja i nasza Straż Graniczna chce przekazać tych migrantów. I wtedy doszło do takiej sytuacji, że dwójka Polaków z tej Straży Obywatelskiej, to była mężczyzna i kobieta, została zatrzymana przez niemiecką policję.
Jednak na kolejnym zdjęciu widzimy, że operacja przebiegała również po polskiej stronie. Na horyzoncie kibitka i granatowa Skoda, a na pierwszym planie chyba Kia, więc to pewnie granatowa milicja. To uwiarygadnia wersję pana Duklanowskiego, że akurat w tym miejscu miało dojść do kolejnego transferu repatriantów. Prawdopodobnie ta miejscówka jest spalona i polskie służby wraz z niemieckimi będą szukały nowej. A na tu i teraz plan jest jasny. Zastraszyć członków patroli, a jeżeli trzeba będzie, to i skryminalizować.
To było około godziny 22 i byli przetrzymywani przez ponad godzinę. Przeszli drobiazgową kontrolę, przeszukano ich i zrobiono im rewizję osobistą, ale też przeszukano ich samochód dość dokładnie, bo oni wjechali jakieś na teren Niemiec, bo chcieli zobaczyć, dokąd jedzie ten radiowóz i niemiecki, i polski, żeby sprawdzić, gdzie ci migranci ewentualnie będą przekazywani. No i w tej chwili, tak jak mówię, oni zostali wypuszczeni po 22, to było kilkanaście minut. I z tego, co się dowiedziałem, bo rozmawiałem z jednym z tych osób, która została zatrzymana, sprawa ma zostać przeciwko nim skierowana do niemieckiego sądu. Jak to się dalej skończy, to no będziemy śledzić, będziemy obserwować.
Na tu i teraz ciężko powiedzieć, jaki wyrok grozi za dokumentowanie takich operacji. <laughs> Ja wiem, że to może kuriozalnie brzmieć, ale nie zapominajmy, że Ministerstwo Sprawiedliwości może wylecieć z jakimś zakazem fotografowania. Na pewno będzie szukana podstawa prawna jak za starych dobrych czasów.
Przywracamy konstytucyjność i szukamy jakiejś podstawy prawnej, żeby to zrobić.
Parafrazując klasyka, dajcie mi człowieka, a znajdę podstawę prawną. Oczywiście, jak tylko minister Bodnarenko wytropi te wszystkie anomalie statystyczne, ponieważ są rzeczy ważne i ważniejsze, a to jest być albo nie być dla sitwy Tuska. Dlatego też obawiam się, że tak jak w przypadku siłowego przejmowania mediów publicznych, do komisji zaczną się zgłaszać silni panowie, którzy zadbają o należyte przeliczenie głosów.
To jest pani nie robi.
Co pan wyprawia? Co pan? Dlaczego pan kobietę przepycha?
Ale wracając do artykułu, niemieckie publiczne Tagesschau krytykuje polskich pograniczników, oczywiście tych ze wschodu.
Wyobraź sobie, że opłacasz trasę przez Egipt, Katar, Rosję i Mińsk, aż tu nagle wyrasta stalowe ogrodzenie i drut kolczasty na granicy białorusko-polskiej. Z kolei ktoś inny narzeka, że polską granicę udało się sforsować dopiero za czwartym razem.
Panie, daj pan spokój.
A już po tymczasowej legalizacji pogranicznicy nie podwieźli ich do ośrodka, tylko kazali iść na autobus, a ostatni odjechał o 17. Tak, w ramach ciekawostki. Jeżeli wioska wskazana w artykule ma tylko jeden przystanek, to mówimy o tym słynnym przystanku, który jest także punktem zbornym dla aktywistów wspomagających szlak białoruski. No, sami widzicie, że sytuacja jest bardzo poważna. Na pewno nie na to Tusk umawiał się w grudniu 2023.
Pakt migracyjny. Pakt migracyjny został zaakceptowany. Porozumienie między Parlamentem Europejskim i Radą zostało osiągnięte 20 grudnia 2023 roku, tydzień po zaprzysiężeniu nowego rządu.
A przypominam, że już za rok, od czerwca, ma być po europejsku. Należy ustanowić normy dotyczące warunków przyjmowania osób ubiegających się o ochronę międzynarodową, które są wystarczające do zapewnienia im odpowiedniego poziomu życia i porównywalnych warunków życia we wszystkich państwach członkowskich. Harmonizacja warunków przyjmowania osób ubiegających się o ochronę międzynarodową powinna pomóc w ograniczaniu wtórnego przemieszczania się tych osób, na które wpływ ma zróżnicowanie warunków ich przyjmowania. Tymczasem czytamy, że Polacy zniszczyli im telefony, zniszczyli im powerbanki, poszczuli psami i zmolestowali. Sytuacja wręcz dramatyczna i do tego jeszcze te cholerne patrole.
Bo nie wytrzymam zaraz!
Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.